Się dopasować do ich stylu.
Piotrek, to jak? Duale? Dać ci?
Ja, ja nie chcę, ja nie chcę duali na A jak coś, bo ja tego nie
No możesz mi dać.
No to...
potrafię.
Izak człowiek z zasadami, z dualami nie gra.
Ja dam duale. Chce ktoś jeszcze duale?
Mhm.
Ebo, chcesz duale? Saju, gdzie idziesz?
Zacząłem stawiać dom na wasze porażki, jak zaczniecie grać
Yy, do, do
B,
Team Teamem.
Heaven.
Trzymam pięć ulic i dwa osiedla.
B, B, Flashuję mi.
Trzech mit, ja po głowie już. Trzech mit, ja po głowie już.
To flash raz, flashuję.
Leci skok do B, skok do B.
Ja cofam, ja cofnąłem.
Ale zjebałem, kurwa. Zjebałem, kurwa.
Super, super.
Lecą mi da, lecą mi da.
Mid, mid, mid.
A, a.
Podałem. Trzech środek.
Tak? I jeden.
Do A lecą.
No kamery, ja zachodzę na shifcie. Dużo z trzech.
Jeszcze.
Ładnie, Saju. Ładnie, Saju.
Jeszcze.
Dojeżdżajcie. Ładnie, Mati, super.
Czekam na was.
Ładnie.
Dobrze.
Podchodzę. Heaven ci wchodzi.
Jedziecie, jedziecie. Po lewej, Saju.
Trzeci heaven.
Ładnie, super, kurwa, brawo.
Nice.
No i po robocie.
Ja jestem kurwa dzisiaj rakieta, Bartosz, nic się nie bój. Wiesz, jak czasami masz taki dzień, że chodzi to, nie?
O, mi nie chodzi.
Jest środek jeden cały czas.
Jest, jest, jest blisko, chyba.
Leży.
Ładnie.
Więcej.
Schodów nie widzę.
Leży schody.
Mid i schody.
Leci flash.
Coś tak kurwa biało.
Schody chyba był w B.
Schody ci trzymam. Dobra.
Nie wiem, nie widzę go.
Proszę do prawej B.
Jest.
Góra czysta.
A, chyba nie tego.
O kurwa, ale dostał na ryj. Miał tak biało, że aż go nie zauważyłem przez moment.
Do templa mogą iść.
Mid wchodzi jeszcze.
Mogą iść do templa.
Dobiega, dobiega mid.
Nie ma B.
Nie wchodzą.
Będę pikował po flashu w środek. Biegałem po środku.
Ja za nimi, ja za nimi. Środek.
Dwóch jeszcze, ale zjebałem.
Jeden, jeden był przed wodą.
Środek jest.
Jeden, jeden był przed wodą.
Dwóch jeszcze, ale zjebałem.
Woda jeden, schody.
Woda.
Mhm.
Leży.
Nice.
I mid.
Dwóch, jeden ma zero. Dwóch B S. Dwóch B S patrzył maina sobie.
Ja od Heavena będę, też mam zero.
Dwóch B S było.
Uważaj. B S jeden jest. Jeden B S-ie. Jeden możesz mieć heaven.
Mhm.
W B S-ie. Albo prawo, broken wall.
Home mało. Drugi też obity bardzo.
On może być tu, pod tobą, na schodach.
Tak. No.
Ładnie, Saju, super.
Nice.
Brawo, brawo. Super.
Co mam wam powiedzieć? No jestem w formie, nie?
No ale Sajo to jest kot, ja pierdolę.
No i o to chodzi, no.
No Paweł dzisiaj w formie.
Na, wyłączę ją na next rundę.
Paweł, może duo jakieś później?
Mati, Mati,
Blisko main, Pewor.
Mhm.
yy,
Palić?
Tak.
spierdalam stąd.
Dobra.
Ja mogę dać flasha do maina teraz.
Dwóch.
No kurwa.
Kurwa, ale dostałem mukę.
Need pomoc.
Dostałem mukę.
Need pomoc. Jeden leży.
Idę, idę. Mida puszczam na razie, sprawdź mida.
Biało mam.
Ja biorę.
Nie wchodzą. Nie wchodzą.
Uważaj main B, Piotrek, masz tu
Dwóch leży.
No, ja nie patrzę.
Dobra, ładnie.
Baka jest.
Jeszcze jeden jest. No i nie. A.
Nice. Ja trzymam ci maina całego.
Środek cisza.
Na mój kontakt możesz wychylić, Saju, wiesz, ja patrzę z broken walla.
Dobra. Palą u nas.
Wiesz, zawracam, wracam, wracam.
Main jeden.
Cofnąć?
Mid jeden, blisko.
U nas coś rzucają.
Palę, palę.
I to wraca.
Paliłem.
Mida nie ma, mida nie było.
Na pewno wchodzą?
Ja wychylę z H B, a nie wychylę z H B.
Stoją w mainie, ty. Stoją w mainie.
Zostań, zostań może, zostań, zostań Pago jednak.
Muszą stać.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Proszę. Jeszcze jeden Dindo. Dindo leży.
Jeszcze.
Jeszcze main.
Tutaj. Main dwóch, main dwóch. Obity las.
Niestety. Brawo.
Ładnie. Nie no, stają taki, zatrzymaliśmy granatami, że w szoku, kurwa, nie?
Tak, oni tam stali i głupieli.
Main B jeden.
Jest jeden B, mainie. A, ty się poskanować ze mną.
A leży.
A głęboko mi to jest,
Leży z wody jeden.
Hyper, zamienisz się?
głęboko mi.
Tak.
Dawaj.
Oj, na
Do A, do A jeszcze z wody, do A szedł z wody. Main A bomba. Leży bomba.
Leży.
Y, schody last.
Daj go, Bartosz.
Patrzę was, patrzę was.
Nice.
Ładnie. Był, dobra, biegniemy.
Woda jeden.
A to
Leży jeden z wody. Wody nie widziałem.
Piknął mnie.
Gdzie?
Ja zabijam go.
Wraca.
Nam idzie, nam idzie, nam idzie.
No kurwa.
To Pago idzie.
No może z ogórami gramy, nie?
Wszedł mi już. Brawo, Bartosz, super.
Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na SkinPlace. Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki wypłata na karty do banku kryptowaluty i kodzik pago C S. Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay. Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy. Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase. Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem pago, cyk, pyk. O, no, polecam.
Dobra, okej.
Jest main jeden. Będzie tu puca, będzie tu puca i uważaj.
Ja wracam do B S-a. Brawo.
O kurwa, biało! dziesięć ma H P chyba.
Rotuję z mida.
Tak zrotuję, ja od razu
Wszedł?
Dwóch, dwóch main B i jeden cave chyba jest, wiecie?
Dwóch main B, no.
Mam flesza Paweł.
Masz najda?
Nie, no.
Mam palaka. Palę default nowego.
Ja nie chcę mi się już grać w ogóle w tą grę.
Trafiłem.
Jak ja nie zabijam czegoś takiego? Bo ta podkładka mnie wkurwia.
Taka kamera jeszcze mit leży.
Leży ten, co miał B-main, to jest B-main typ.
Ja zamykam już powoli.
Nie, no nie rozbijałem teraz Misza, bo dali granaty, no więc bałem się, że
Paka.
Smoka mi
Daj smoka
wchodzą.
dali.
jakiegoś na wyjście, no, żeby popatrzył Saju.
Daj coś, daj depresję może
O, cały czas są jakieś lanowe, kurwa, granaty mi guzik.
No i jeszcze.
Zaczynamy to wkurwiać powoli.
Próbuj.
Nie widzę B S A.
Pod schodami.
Góra, góra jest.
I pod schodami może nawet jednego.
Heaven jeden.
O.
Dobra, nice try.
Źle to zagrałem.
Left górą.
Blisko, le, pra, le, blisko lewo.
Dwóch.
Wodę macie. Cave dojeżdża.
Mam.
Jeszcze obity, nice. Mamy bombę tam.
Pięknie.
I B, B main.
Pięknie.
I B, B main. Cave'a mam, cave'a mam, B, cave'a mam, B main.
Brawo.
Tak, ślub?
Tero, tero. Do prawej. Nie wiem, wkurwia mnie ta podkładka.
Broń wyrzucił.
Wchodzi.
Blisko prawo.
Jebnę mu. Nie widzę go.
A mu jedność.
Trzymał jednak.
<laughs>
Ogólnie to spierdolenie, że tu podszedłem sobie. Dobra, patrzę sawupy. Jest po lewej. Zostaw go.
Dostał dwie kule, wziął pakę.
Pierdolę, jak wszedł Pewa w niego.
Spierdala.
Do mida, do mida, do mida szedł.
Spierdala, tak.
Idzie da już, wchodzi.
Palił mnie.
Kamerami wchodzi da.
Razem, razem.
Kładzie. Czekam na siebie. Położył.
Dawaj.
Kurwa, blisko wchodu. Nice.
Brawo.
No wiem, o co chodzi, Pewor. Ale dlatego ja zawsze takie, jak są takie kondoniowe, to, to ginę jak bot.
Ale w ogóle znowu było cztery na jeden, słuchajcie, i się kończy, kurwa, tak niebezpiecznie, niebezpiecznie. Znowu Hyper musi ratować.
Pod A, pod A chyba raszują, albo cave.
Ja nie widziałem.
Paweł flashuje ci za plecy.
Jeszcze, jeszcze dwóch.
Dwóch zostało.
Jeszcze, jeszcze dwóch.
Dwóch zostało.
No, jesteś.
Ładnie.
Ładny flaszyk.
Yy, ogólnie ja bym naszego pistola grał, kurwa, firmóweczkę. Piotrek, chcesz yy, petkę?
Mm, nie.
To ja sobie zagram petkę.
To gdzie ja mam iść?
Nie wiem, miejsce gdzieś coś.
Dobra.
Ej, no wodą, kurwa, mieliście biec, no tak jak zawsze, no co wy, kurwa, macie pamięć chomika? To teraz...
Ja mam.
Na pewor.
No ja respa nie miałem.
Dobra, to teraz czekajcie, aby midem zraszować, no super.
Ja już woda zaskoczyłem.
Ja pierdolę.
To teraz...
Ja mam.
Na pewor.
No ja respa nie miałem.
Dobra, to teraz czekajcie, aby midem zraszować.
Ja już woda zaskoczyłem.
Ja pierdolę.
Jest cave jeden.
Mi dojeżdża.
Raszuję wam B. Woda.
B S Ninja. B S Ninja.
Ja idę od mida i tak.
No kurwa no!
Ja, wszyscy się patrzyli w stronę B, to mówię, ja też biegnę,
Mnie, mnie chuj strzeli.
Nie no, beka.
kurwa. No.
Mi się pomyliło, bo my zawsze gramy z Izakiem inny standard na premce.
No.
<laughs>
Dlatego taka scena polska jest chujowa. Przez te premki.
No, no tak jest.
Dwóch grał jak coś, nie?
Chuj z tym.
Jeden main,
Lewo.
Blisko, blisko Pago,
Blisko sorry.
Jeszcze kamery.
kamera. Ładnie.
Jeszcze jeden!
Dawaj, dawaj, dawaj go Pago.
Pomóżcie!
Zero ma.
Nie ma pomocy!
O kurwa.
Zero ma, zero ten typ ma.
Jeden typ, no wyjedźmy w niego, zajebmy go, no.
Yy, Broken Wall, Pebor.
Jak to jest, że są takie odstępy?
Dobra, nice.
Ładnie.
On był w kamerach gdzieś. Smukłe kamery.
Może wyjść przez tego smoka.
Tak.
Czemu nie ma pomocy?
Tak, może.
Nie ma pleców na razie.
Wyszedł mi.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł schody.
Prawość.
Ładnie, ładnie, Piotr.
Ej, on nie był za ścianą już teraz? Podkręciłeś chyba kulę. <laughs>
E, nie no, chował się już, no. Ale jeszcze no, widziałem go na przed ścianą w sumie.
No to co, panowie, rush mid. Z prawej strony Pevor, Saju i Pago. Ja z Izakiem idziemy od maina A.
Przeszuję lewo.
Był plikowo.
Super flash, super flash, Pawko.
Typ nas spalił.
Jest blisko B. A main macie, a main macie.
Ale oślepiasz mnie.
Leży. Jeden, ładnie.
No.
Na maina dam planta.
Kamery. Kamery. Dajcie mi, bo jeszcze A D R-a sobie podbić.
No.
Nie dajcie mu. Niech się nauczy, że A D R nie jest tak ważny jak gra mądra i drużynowa.
I ładnie.
Pierdolę. Albo mnie zabije.
Sejwuję.
Sejwuję?
<laughs> Masz, pazerny traci dwa razy.
Nice.
Ładnie.
I Izak se dobił. Widzisz, jak się skończyło twoje na fragi granie?
Ale łatwy, łatwy mecz, panowie. Bardzo łatwy mecz.
Nie no, gdzie łatwo.
sto dwa A D R G.
Bardzo łatwy mecz. O to chodzi.
A ja w ogóle dwieście trzydzieści obrażeń od granatu zrobiłem w
O.
Nudny bym powiedział.
tym meczu. No, dzisiaj bez emocji było.
Takie do, do dwóch to no.
No tak, no kurwa, no.
Gdzie no, pół godziny się uwinęliśmy, co to?
Się nawet na YouTube'a nie nadaje.
To jeszcze dwa takie.
Ja już uploaduję.
Jaki też tytuł?
Rozjebanie.
GNIECIEMY jaja przeciwników, tak?
Też do, dobre, Bartosz, dobre. Masz tę świeżość.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.